Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbij dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenia nad tymi, co się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Ten hymn uwielbienia, który przed chwilą słyszeliśmy, yy, zapewne pamiętamy, że Maryja wypowiedziała jakby w odpowiedzi na pozdrowienie Elżbiety, na te słowa Elżbiety: błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. To było jakby takie przedłużenie tej radości świętej Elżbiety. Pokazanie też, ukazanie świętej Elżbiecie, że Maryja podziela po prostu jej radość, jakieś potwierdzenie, że Elżbieta jest zorientowana w temacie, że rzeczywiście natchnął ją Duch Święty, kiedy właśnie wypowiadała te słowa. Te słowa pozdrowienia dla Maryi, które, które były takimi słowami, wręcz można powiedzieć, uwielbienia.
I Maryja włącza się w te jej słowa, jakby kontynuuje jej myśl. Rzeczywiście można powiedzieć, że wielbiąc siebie. Oczywiście ona y, wielbi Boga najpierw, ale wielbiąc Boga w pewnym sensie wielbi siebie, no bo wsłuchajmy się jeszcze raz w te słowa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Któż z nas potrafiłby powiedzieć takie słowa, takie wielkie słowa o sobie? Myślę, że często mamy z tym problem. Żeby powiedzieć jakieś piękne, już nie mówię wielkie, ale po prostu dobre słowa o sobie. Warto sobie zadać pytanie przy okazji właśnie tej dzisiejszej Ewangelii. Kiedy ostatni raz mówiłem sam do siebie jakieś dobre rzeczy o sobie? Maryja potrafiła powiedzieć o sobie dobre rzeczy. Ale jak jej się to udawało? Dlaczego ona nie zareagowała na słowa Elżbiety? Ależ Elżbieto, co ty mówisz? No nie przesadzaj, ależ nie, no to tak za bardzo, wiesz, ja to tam jestem nikim, jestem tylko właśnie służebnicą. No. Nie wbijaj, nie wbijaj mnie w pychę. Można powiedzieć, wypadałoby, żeby była skromniejsza. Ale to jest chyba błędne rozumienie skromności. I teraz, jak to się Maryi udawało? Znaczy, skąd jej się to wzięło? Myślę, że wzięło się to z tego, że ona y, zawsze, kiedy myśli o sobie, myśli też o Bogu.
I yy, widzi ciągle, ciągle widzi, jak jest obdarowywana. Zresztą o tym jest cały ten jej hymn. O tym, jak ona jest obdarowana i jak naród izraelski jest obdarowany, w ogóle my wszyscy, jak ludzie są obdarowani przez Boga. Jeżeli cały czas mamy to przed oczyma, mamy to w świadomości, jak wiele Bóg uczynił w naszym życiu, jak wiele nam dał, jak wielkie bogactwo złożył w nasze ręce. Jeżeli to mamy przed oczyma, no to dlaczego mielibyśmy nie widzieć swojej wielkości? Jest problem, byłby problem z widzeniem, dostrzeganiem swojej wielkości, gdybyśmy myśleli, czy kiedy myślimy, że my to mamy tak po prostu sami z siebie. Hmm? Tym bardziej, jeśli byśmy powiedzieli, że to jest nasza zasługa, żeśmy sobie to wypracowali. Jak to niektórzy mówią, sobie wszystko zawdzięczam w życiu. Wszystko zawdzięczam mojej ciężkiej pracy. Domyślam się, że kiedy ktoś coś takiego mówi, to szuka chyba takiego docenienia jego ciężkiej pracy. Więc podchodzę do tych słów z jakimś szacunkiem, zrozumieniem, ale, ale nie ma czegoś takiego, żeby ktoś wszystko w swoim życiu osiągnął pracą własnych rąk, dzięki swojemu wysiłkowi. Nie ma czegoś takiego. Ale wtedy rzeczywiście, jeżeli zaczynamy tak myśleć, że ja sobie wszystko zawdzięczam, no to, to już może lepiej jest o sobie nic nie mówić, nie? Zamilknąć, czy powiedzieć jestem niczym, jestem zerem. Ale jeżeli widzę to obdarowanie, to jak bardzo jestem obdarowany przez Boga, to dlaczego miałbym, miałbym się krygować ze swoją wielkością, ze swoją wyjątkowością? Tak, wyjątkowością. Jestem wyjątkowy. Mamy odwagę tak o sobie powiedzieć?
Oczywiście to nie ma oznaczać, że jestem bardziej wyjątkowy niż inni. To ma oznaczać, te słowa powinny zawierać w sobie przekaz, że każdy człowiek jest wyjątkowy. Tak samo wyjątkowy jak ja. Ale jestem wyjątkowy. Jestem wielki. Jestem szczególny. Nie tylko niepowtarzalny, ale, ale mam w sobie jakieś wielkie bogactwo. Jak słucham tego hymnu Maryi, tego Magnificat, jak to właśnie zwykliśmy w skrócie nazywać, od pierwszych słów właśnie wielbi dusza moja Pana, to przypomina mi się następująca opowieść, którą już pewnie nieraz cytowałem. Pewien mistrz duchowy mówi: od dziecka uważano mnie za nieprzystosowanego. Chyba nikt mnie nie rozumiał. Mój własny ojciec powiedział mi kiedyś: nie jesteś dostatecznie szalony, by cię zamknąć w domu wariatów, ani też dostatecznie skupiony, by dać cię do klasztoru. Nie wiem, co z tobą zrobić. A ja odpowiedziałem: raz włożył ktoś kacze jajko do gniazda kury. Gdy kaczątko przebiło skorupę, chodziło razem z matką kwoką. Aż kiedyś doszli do stawu. Kaczątko poszło prosto do wody, a kura została na brzegu, gdacząc przestraszona. Tak więc, kochany ojcze, ja wszedłem w ocean i w nim znalazłem swoje miejsce. I nie możesz winić mnie za to, że ty zostałeś na brzegu. Miejmy odwagę myśleć o swojej wyjątkowości. Nie tylko niepowtarzalności, ale w znaczeniu niepowtarzalności, ale też o swojej wielkości. Ja myślę, że po części dlatego jest tak mało szacunku między nami, między ludźmi, tak, tak mało darzymy się szacunkiem, bo, bo generalnie brak nam w ogóle szacunku dla siebie.
Oczywiście nie chodzi o to, żeby wymuszać na kimkolwiek, żeby widział moją wyjątkowość, moją wielkość i darzył mnie szacunkiem. To też byłby błąd. Ale swoją wiarą we własną wielkość zachęcajmy, prowokujmy innych do tego, żeby ją zobaczyli też oni, tę naszą wielkość. I żeby na skutek tego darzyli nas szacunkiem. I opierajmy przekonanie, to przekonanie o naszej wielkości na tym, na czym opierała Maryja, czyli na świadomości działania Boga w naszym życiu. Na świadomości tego, jak bardzo On każdego z nas obdarował. Każdego z nas obdarował czym innym, w inny sposób. Ale nie odważyłbym się powiedzieć, że kogoś obdarował mniej, a kogoś bardziej. W danej dziedzinie, jeżeli porównamy, nie, jakąś dziedzinę życia, to na pewno. Nigdy nie zapomnę, jak byłem we wspólnocie tak zwanych muminków, czyli Wiara i Światło, gdzie w połowie wspólnota składała się z ludzi niepełnosprawnych intelektualnie, jak to mówimy, a w połowie ze zdrowych, sprawnych intelektualnie. Byliśmy studentami, ja byłem klerykiem, tam inni ci przyjaciele, tak zwane paszczaki, to byli też studenci w większości. I, i pamiętam takiego Pawełka, który się urodził z porażeniem mózgowym. W każdym razie miał jakąś niesprawność intelektualną wrodzoną, która skutkowała tym, że on na przykład no nie umiał, miał już chyba wtedy siedemnaście lat i nie umiał zawiązywać sznurowadeł. Zawsze trzeba było mu, jak gdzieś ruszaliśmy w drogę, to trzeba było Pawełkowi zawsze zawiązać sznurowadła, bo on tego nie umiał zrobić. Ale on był naszą we wspólnocie taką chodzącą książką telefoniczną. Wtedy nie było smartfonów, nie, gdzie można byłoby zapisać wszystkie kontakty, ale my nie potrzebowaliśmy żadnego smartfona. Naszym smartfonem był Pawełek. Jak ktoś nowy przychodził do, do wspólnoty, to wystarczyło, że powiedział raz tylko, powiedział Pawełkowi swoje imię, nazwisko, adres, telefon. I w każdej chwili Pawełek zapytany umiał to powtórzyć. Po prostu miał genialną pamięć.
Poza tym miał też taką zdolność, yy, i to widziałem na własne oczy, która też jest pokazana u bohatera tego filmu Rain Man, mianowicie, że jak wysypało się pudełko zapałek, całe pudełko zapałek na stół, to on jednym spojrzeniem potrafił powiedzieć, ile tych zapałek jest i nie mylił się. Co do sztuki. Po prostu wysypany, on mówi, no dwadzieścia cztery. A my potrzebowaliśmy czas, żeby, czasu, żeby policzyć. No? Więc kto tu był bardziej upośledzony? No? Każdy z nas jest inny. Każdy z nas jest tak samo bogaty, tylko w inny sposób. Ma inne dary. Ma co innego do zaoferowania światu, ale jest tak samo wielki. Dlaczego? Bo Pan nam uczynił wielkie rzeczy, bo Jego miłosierdzie jest nad nami z pokolenia na pokolenie, bo okazał moc swego ramienia, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił, ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, na swoją obietnicę. I, i też to jest o Kościele. Właśnie Kościół jest z natury swojej wspólnotą wielbiącą Boga za wielkość, którą Bóg nadał i podtrzymał pomimo naszego grzechu każdemu człowiekowi. Kościół jest wspólnotą ludzi, którzy tę wielkość rozgłaszają po świecie. Taka jest nasza rola. Mówić światu, jak wielki jest każdy człowiek. Dlaczego Kościół, tak jak już sobie mówiliśmy, z natury swojej jest ukierunkowany na najuboższych? Właśnie nie dlatego, tak jak mówiłem wczoraj, że jest jakąś instytucją charytatywną. To nie o to chodzi. Tylko dlatego, że ci ludzie najbardziej cierpią z powodu przekonania, że są nikim, że są zerem, że są niepotrzebni nikomu, że nie mają za wiele do zaoferowania.
I rolą Kościoła jest ogłosić tym ludziom dobrą nowinę, że oni są wielcy. W związku z tym zasługują na szacunek, na cześć. Tak. Zasługują na to, by byli czczeni. Nie bójmy się tego. Cokolwiek uczyniliśmy jednemu z braci najmniejszych Pana Jezusa, Jemu uczyniliśmy. Kiedy czcimy człowieka, czcimy Boga. Oczywiście nie o to chodzi, żeby czcić człowieka zamiast Boga, ale chodzi o to, żeby czcić człowieka ze względu na Boga. Ze względu na miłość, jaką Bóg obdarzył tego człowieka. Ze względu na to, kim ten człowiek jest dla Boga. Ze względu na to, jakim ten ktoś jest w oczach Boga, jak wielkim jest w oczach Boga. Ze względu na to czcijmy człowieka. Nie bójmy się tego. Ale zacznijmy od siebie. Umiejmy sami powiedzieć o sobie: wielkie rzeczy uczynił mi Pan i dlatego jestem wielki. Dlatego jestem kimś. Dlatego zasługuję na szacunek. I choć nie będę nigdy tego szacunku wymuszał na nikim, to jednak yy, będę śmiało mówić o tym, że tego szacunku potrzebuję. Będę o ten szacunek prosić, a nade wszystko sam będę szanował siebie.